Dzień dobry. Znajdujemy się teraz na brzegu jeziora Miedwie, nieopodal wsi Jęczydół, i wylądowałem tutaj, żeby poruszyć na szybko temat sprzętu, jakiego używam do nagrywania w trasie, czy to na rowerze, czy na piechotę, czy na wodzie. Otóż jednym z podstawowych sprzętów kinematograficznych, jakich używam, jest ostatnia, najnowsza, najnowocześniejsza i najdroższa kamera sportowa Sony, model F D R X trzy tysiące. Lepszej, nowszej kamery Sony sportowej nie ma, według mojej aktualnej wiedzy, ponieważ jest to ostatnia kamera sportowa Sony, która wyszła już ładnych kilka lat temu. Można powiedzieć, że jest pod wieloma względami przestarzała, a nadal, ale nadal trzyma jakość i jej cena spada. I wiem, że nadal sporo twórców użytkuje taki model. Jest tutaj fizyczna stabilizacja obrazu, która no, chowa się do tych współczesnych elektronicznych stabilizacji w najnowszych modelach GoPro czy D J I Osmo Action, ale nadal moim zdaniem daje radę. To jest takie dodatkowe akcesorium, tutaj osłaniające dodatkowo obiektyw z przyklejoną gąbką, żeby mniej szumiało. Ostatnio to odgrzebałem z szuflady. Dzięki temu następne filmy kręcone tym nie będą aż tak trzeszczały od wiatru.
Na razie używam tej kamery, mam ją od bodajże dwóch lat. Jeżeli kanał będzie się rozwijał zgodnie z moimi przewidywaniami, to może w przyszłym roku za-, zamówię coś nowszego. Ale to jest pieśń przyszłości. Kolejnym ze sprzętów jest również markowy mini statyw Sony, który był w rozszerzonym zestawie do między innymi tego modelu kamery, który może służyć za taki mikro selfie stick i jak już powiedziałem, mini statyw. Jest to całkiem wygodne, bardzo solidne. Co prawda nie ma głowicy kulowej, ta artykulacja tego nie jest zbyt zaawansowana, ale super opcją jest instalacja przy pomocy tego pokrętła. Nie trzeba kręcić kamerą, nie trzeba kręcić statywem. Od kręcenia jest wyłącznie pokrętło. Kolejnym statywem, który zabieram w teren, jest Hama Traveller Ultralight albo jakoś tak. Ta nazwa nie jest zbyt istotna, ponieważ ten model już od dawna nie jest w sprzedaży. Ja zakupiłem go sześć, może siedem lat temu. Dlaczego zabieram akurat ten statyw w teren? Ponieważ zajmuje mało miejsca, jest, jak sama nazwa wskazuje, bardzo lekki i bardzo szybko się rozkłada. To są po prostu elementy z aluminium albo jakiegoś tworzywa, nie jestem pewny, albo i tworzywa, i aluminium. Taka sama technologia jak stelaże do namiotów, z tymi samymi minusami, czyli no, zginają, zgina się to w transporcie. Trzeba trochę uważać. Plus jeszcze waga tego sprzętu, który tutaj montujemy, nie może być za duża. Na taką kamerkę albo telefon będzie to ok, ale na pełnowymiarową lustrzankę już bym się z tym nie porywał, ponieważ no, jest to takie względnie liche. Jest tutaj co prawda głowica kulowa, ale chodzi tutaj tak sobie. Plus jeszcze to pokrętło, jak widać, miało już awarię. Musiałem wymienić śrubę i pokrętło. Tam ukradłem z innej swojej starej kamerki. Hmm, nagrywa się tam. Pozowanie tego statywu, szczególnie na nierównym terenie, jest trochę upierdliwe. O ile ten statyw, na którym teraz jest telefon, e, zaraz go też zobaczycie. E, nawet tutaj w, na grząskim terenie da się e, jakoś upozować stabilnie, no to tutaj to jest trochę lipa.
Ale coś za coś. Wygoda, waga jest opłacona wygodą i pozawalnością. Natomiast no, ta bardzo niska waga, bardzo niska objętość tego sprzętu rekompensuje według mnie minusy tego rozwiązania. Przy czym, jak już wspomniałem, ten model od Hamy nie jest już dostępny w sprzedaży. Może gdzieś tam znajdziecie go w jakichś outletach, ale wiem, że są praktycznie identyczne statywy dostępne na różnych stronach, szczególnie chińskich, i myślę, że bez problemu znajdziecie sobie coś identycznego, jeśli Was to zainteresuje. I tak jak mówiłem, przy tym poprzednim statywie jest tam te pokrętło bardzo wygodne, to tutaj takiego pokrętła nie ma. Jest po prostu gwint, taka trochę gumowana podkładka. To jest tam mniej więcej dwa obroty, czy jakoś tak, więc to, w jaki sposób się ustawi tutaj kamera albo jakiś uchwyt do telefonu, zależy od tego, jak ten gwint jest tam w środku wklejony. Oczywiście można to sobie ustawiać przy pomocy tej głowicy kulowej. A jeśli kogoś zastanawia, po co ten shock cord, to po prostu przekładam przez to pasek w plecaku i zapinam, żeby to mi przypadkiem gdzieś nie uciekło, jak na przykład idę z tym dłuższy czas albo jadę na rowerze. Kolejnym sprzętem, jaki użytkuję z tą kamerką i zdecydowanie nie z telefonem, jest tak zwany gryzak. Ten gryzak zaraz zobaczycie na przebitce, bo teraz go ze sobą nie wziąłem. Jest to uchwyt, który trzyma się po prostu w zębach. Do jego użycia zainspirował mnie kanał Drain Addict, prowadzony przez australijskiego hydraulika, który robi takie naprawdę ekstremalne przepychanie rur, jakieś tam konserwacje. Często babra się w ekskrementach i stwierdziłem, że skoro on, babrając się w ekskrementach, nie umarł od jakiegoś zakażenia, użytkując ze swoim GoPro taki uchwyt gryzakowy, to ja, jeżdżąc gdzieś po lesie czy pływając po jeziorze, dbając o podstawową higienę takiego uchwytu, też sobie raczej nie zaszkodzę. No i last but not least, jak już wspominałem, podstawowym moim narzędziem do nagrywania jest telefon. To jest akurat iPhone dwanaście Pro Max, czyli model sprzed kilku lat. Kupiłem go w zeszłym roku, używany i po naprawie od poznańskiej firmy zajmującej się sprzedażą takich second-handowych, naprawianych sprzętów. Dzięki temu był on tańszy niż nowy, ale jednocześnie miał gwarancję na chyba miesiąc albo trzy miesiące, nie jestem pewny, już nie pamiętam.
Zatem miałem taniej, bardzo dobrze nagrywający telefon, ale nie miałem bólu głowy z tym, że zaraz się rozpadnie, czy przestanie działać, czy coś innego. Te dzisiejsze telefony wcale nie muszą być najnowsze, żeby nagrywały bardzo dobrze. Za tysiąc czy za półtora tysiąca można mieć kompletnie nowy albo trochę używany, dobry telefon, który będzie nagrywał naprawdę całkiem niezłe filmy. Technologia poszła już tak do przodu, że nie trzeba sprzedawać nerki, żeby zacząć nagrywać w całkiem niezłej jakości. Jaki natomiast problem jest z tym telefonem? Problem jest taki, że ten telefon jest duży. Plus jeszcze korzystam z tak zwanego pancernego etui, już trochę zajechanego, który sprawia, że ta jego przekątna, ta jego szerokość jest jeszcze większa. I w takim przypadku taki najczęściej spotykany uchwyt do telefonu na sprężynce, niezależnie jak byłby solidny, po prostu się nie sprawdzi. Nawet gdyby udało się go rozszerzyć na taką szerokość, to ten nacisk wywierany na, nawet na to etui będzie ogromny. Będzie ryzyko, że to coś po prostu strzeli i jak się będzie pływało na środku jeziora, takiego jak Miedwie, to awaria takiego uchwytu zakończy się prawdopodobnie utratą telefonu. Jak już wspominałem, ten telefon nie był najdroższy na świecie, ale wolałbym nie musieć go wymieniać z powodu tego, że utonie w czterdziestometrowej toni na środku jeziora. Dlatego też jeszcze przed zakupem tego telefonu, miałem wcześniej inny, zaopatrzyłem się w taki uchwyt, który jest wykonany z aluminium. Chyba tylko ta śruba jest stalowa, ale nie jestem pewny. I tutaj nie ma żadnej sprężyny, tylko jest, jak już mówiłem, śruba. I to się dokręca przy pomocy tego pokrętła. Nie trzeba ściskać tego z żadną sprężyną, tego etui czy telefonu. Nie wyślizgnie się to, jest to bardzo solidne, żaden plastik się tu nie połamie. Wszystko to jest odlewane, a później cięte na C N C aluminium. Są tutaj dołożone gumowe nóżki, żeby to chociaż minimalnie sprężynowało. Jest taki uchwyt zdecydowanie cięższy od takiego najczęściej spotykanego plastikowego, ale ta solidność i regulacja przy pomocy śruby moim zdaniem rekompensuje zwiększoną wagę takiego uchwytu. A dlaczego nagrywam telefonem i taką nie najnowszą już kamerką, a nie na przykład pełnowymiarową lustrzankę, bo przecież lustrzankę całkiem sensowną mógłbym mieć w podobnych pieniądzach używaną, jakąś nie najnowszą.
Otóż lustrzanka jest po prostu za duża i za dużo waży, a telefon mam zawsze w kieszeni, jak wychodzę z domu, na dłużej czy na krócej. Ten telefon każdy z nas, albo prawie każdy z nas w ręku ma. Prawdopodobnie oglądacie to na telefonie. I stare powiedzenie mówi, że jaki aparat albo kamera jest najlepsza? Najlepszy jest ten aparat albo kamera, który masz przy sobie, cokolwiek by to nie było. A ten telefon mam z reguły przy sobie. I choć jest to duży telefon, to nadal jest wielokrotnie mniejszy i lżejszy od lustrzanki. Z kolei ten statyw, który używałem teraz do nagrywania tego, co przed chwilą widzieliście, jest to K N F Concept K dwa trzy cztery A zero, który jest naprawdę świetnym statywem, muszę przyznać. Ale w teren go, jeżeli idę gdzieś albo płynę gdzieś na dłużej, nie zabieram, bo to jest pełnowymiarowy statyw. Trochę za ciężki, trochę za duży. Może na rower by się zdał, ale na piesze wędrówki czy pływanie packraftem wolę zabrać tamten statyw z kijków od namiotu. Oczywiście do tego sprzętu, jeżeli wybieram się gdzieś na dłużej niż jeden dzień, zabieram ze sobą powerbank z kablami, a do tej kamerki sportowej, jak już wspominałem, mam cały zestaw zapasowych baterii. Jeszcze sobie jedną dokupiłem, jakąś tam z powiększoną pojemnością, działa naprawdę świetnie. I z reguły ten jeden powerbank mi starczy. Czasami mam też drugi, którego w ogóle przez trzy dni jestem w stanie nie użyć. Szczególnie jak jest słońce i mogę ładować się ze słońca. To jest pierwszego października dwudziestego trzeciego roku, jest naprawdę cieplutko. Ostatnio, ostatni raz w październiku było tak ciepło już ładnych kilka lat temu. Ale nie oszukujmy się, dzień jest już naprawdę krótki, więc muszę się zawijać i płynąć do domu. To by było na ten moment wszystko. Myślę, że poruszyłem temat wystarczająco wyczerpująco, ale gdybyście mieli jakieś dodatkowe pytania, to oczywiście zapraszam do zadawania ich w komentarzach. Chętnie na wszystko odpowiem. Jeżeli wydaje ci się, że ten film jest sponsorowany przez którąkolwiek z firm, których produkty zaprezentowałem w tym klipie, to spójrz na ilość subskrybentów <laughs> tego kanału i wiedz, że chyba nie ma żadnej firmy, która chciałaby sponsorować reklamę na takim małym kanale. A już na pewno nie będzie to żaden gigant, producent szeroko znanych sprzętów elektronicznych i akcesoriów. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, albo wieczoru, albo czegokolwiek tam i pozdrawiam. Marcin z kanału Marcin z Pomorza.